Edyta Nowakowska. Muzyka życia. Wyobrażam sobie i widzę pianistę. Dźwięk klawiszy cicho rozbrzmiewa. Piękna muzyka w mym sercu gra, rozpala ogień. Tony dźwięczą niczym boski głos. On urzeka mnie do granic zatracenia. Przeniosłam się w świat magii, w krainę baśni. To cudowne uczucie zawładnęło mną całkowicie. Czuję się nieziemsko. Upajam się tym stanem. To jest tak piękne, że chciałabym bez końca w kompozycji trwać. Zanurzam się w tej fali brzmienia. Boski dźwięk rozchodzi się, kołysa pięknem fonii. W tym samym rytmie cały czas dźwięczy. To piękne adagietto upaja i przenosi w zaczarowany świat. Materia dźwiękowa jest jak harmonia mojego życia. Jest mową przewodnią, symfonią zmysłów, cudowną melodią mej duszy zniewalającą me ciało, czarującą mój umysł, który napawa mnie szczęściem. Muzyka jest nieśmiertelna. Ona nigdy nie umiera. Nastraja w głowie odgłosy, sprowadza mnie w stan hipnozy. Po przebudzeniu uskrzydla mój życia los, dodaje wigoru. Do tańca porywa, nadaje tempa, hula niczym wiatr. Ja, pobudzona i oszołomiona tym wszystkim, schodzę powoli z obłoków na ziemię. Budzę się ze snu. Tylko podźwięk cichutko jeszcze brzmi. W nieskończonym rytmie wyciszył się.